No dobrze, Patryku, to ja powiem do startu start i na start, może się nie spodziewasz, ale ruszasz. Do startu, start!
Procedura startu. Ale ślisko jest.
Ale ma piękny dźwięk.
No.
O, zblokowało mnie.
Ta przewaga tyłu, zobacz, to wygląda tak, jakby to był tył napęd. Widzisz, ten przód się dołącza tylko wtedy, kiedy musi dosłownie.
Tak, tak. O!
Ojej, ojej, ojej.
O!
I meta stop.
Do startu, start!
Go! Poszedł! O, lepiej ruszyłem teraz z tej blokady. Ale go nosi, Jezus Maria, jest dziki, jest.
Teraz w prawo, Rafał. Na rondzie. Szukamy wyjazdu, szukamy wyjazdu. Jeszcze, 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 jeszcze nie tu.
Aj, no czemu go od, odcina, no czemu go odcina? Jeszcze jedno kółko, bo nie wiem. Woohoo!
I co?
No jest dokładnie to samo, co na tamtym piachu. Jak się zakopie tak mocno, pedał jest w podłodze, on jakby musiał się zastanowić i a, nie mieliśmy wypadku, więc jedziemy jeszcze raz.
On muli.
To zobaczymy teraz jak ty. Adam, Adam.
A ja, ja.
<laughs> No to gotowy na obiad, bo, bo nie wiemy, czy jeść teraz obiad, czy...
Tak.
No dobra, no to do startu. Start!
Tak, jest płynnie, jest, jest płynnie, ale zobacz, i dzięki temu go nie odcięło.
O, ładnie.
Zobacz, idzie tutaj. Patrz, że brakuje tych stu koni. Ewidentnie w tym wozie brakuje stu koni mechanicznych.
Brakuje. Ole szeroko. O, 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 o.
Tak żeś te rozorali, że pewnie jest czterdzieści osiem.
No, mniej więcej czterdzieści osiem i dwa. Skąd wiedziałeś?
Nie wiedziałem.
Trudno, no. Nie jest to auto do wyścigów jednak, tak?
A pokaż. No i proszę, najważniejszy odcinek specjalny dla mnie.